Gadam sobie z boczką w nocnym klubie. Puszcza do mnie oczko, a ja do niej mówię.
Norbert, Magda, Konrad.
Pierwsza zmiana. Od rana z Vox FM.
I wszyscy! Będziesz moja na zawsze, niech się dowie cały świat o tym, że już na zawsze twoje serce w moim będzie grać. Będziesz moja na zawsze, głośno krzyczeć o tym chcę, że z tysięcy jedyna, tylko ciebie jedną będę mieć. Hoppa!
Był kiedyś w internecie taki dziadek, co się tak śmiał. Jo, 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 jo.
Nioch, nioch, nioch.
Ten dziadek nazywa się Paweł Doncbach.
Kiedy ostatnio byłeś na siłowni?
Wczoraj.
I jak?
Nie widziałeś, jak chodzi?
No.
Bang, bang, bang! Bang, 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 bang!
Bolą mnie uda.
Jak zwykle.
Bolą mnie uda, nie wiem co.
Nogi na beczce prostowane.
Norbert, Magda, Konrad.
Pierwsza zmiana. Od rana z Vox FM.
Rząd przyjął ustawę, leki antykoncepcyjne, te hormonalne, w tym tabletki dzień po, będą sprzedawane wyłącznie na receptę. Taka jest decyzja rządu.
Bohaterem tej sprawy, o której teraz rozmawiamy, jest pan poseł Marek Suski, który stwierdził, że on właściwie jest za tym, żeby było na receptę, bo on nie zażywa.
Mhm. Nie zażywam takich tabletek, więc nie mam zdania, tak powiedział. Dziennikarze nabijają się, że skoro nie korzysta z nauki, też nie powinien się o świacie wypowiadać.
Ja jestem na przykład za tym, żeby Viagra była na receptę, bo też nie korzystam.
Dlaczego?
Nie. Mamy lepszy lek dla posła Marka Suskiego.
I dla wszystkich innych posłów, którzy zajmują się takimi tematami, posłuchajcie, tak na weekend. Chciałbyś to zrobić, ale się boisz.
Weź Pytozol.
Nowy środek antykoncepcyjny dla mężczyzn, którzy nie lubią, kiedy na ich ołówku siedzi gumka.
Pytozol.
Jedyny taki środek polecany przez oficerów Biura Ochrony Nierządu.
Miałem problem z ogumieniem, teraz mogę jeździć do woli.
Pytozol.
Produkt dostępny w najlepszej aptece w Łomiankach.
Pytozol.
Nie stosować na oczy. Przed użyciem skonsultować się z żoną lub partnerką.
Szanowni Państwo, powinniśmy w tej chwili powiedzieć o tabletkach, o pigułkach, bo to jest temat dosyć mocno intensywny, ale jednak mamy coś dla Magdy Gawlik.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło? To nie jest żaden powód. Musisz iść i walczyć. Osiągniesz cel. Prędzej czy później go osiągniesz, ale musisz iść do przodu, przejść, walczyć o swoje.
Tak, Magda?
To ja idę walczyć.
Walcz! Walcz!
W ten sposób rozpoczęła weekend 15 minut wcześniej niż my.
I pamiętaj, tanio skóry nie sprzedaj!